Wiele się słyszy o wytrzymałości i legendarnej trwałości serii ThinkPad.
Postanowiliśmy to sprawdzić w warunkach biurowych.
Od 2007 roku firma Lenovo korzysta ze standardów Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych, aby zapewnić swoim produktom idealną równowagę pomiędzy trwałością a wartością od razu po wyjęciu z pudełka.
ThinkPady są obecnie testowane pod kątem kilkunastu metod i procedur, a oto kilka z nich oraz nasze odpowiedzi w postaci biurowych testów. No i oczywiście po każdym z nich sprawdzimy, czy laptop ponownie się uruchomi.
Po pierwsze, wstrząs mechaniczny. Duże przyspieszenie i powtarzające się impulsy uderzeniowe. Ile razy zdarzyło Wam się upuścić Waszego laptopa? Zobaczymy, jak przeżyje upadek z pół metra w plecaku, ale też bez niego.
Po drugie, wilgotność. Od 91 do 98% wilgotności w temperaturze od 30 do 60 stopni. Wiadomo, że przy biurku łatwo przypadkiem rozlać wodę ze szklanki, dlatego sprawdzimy, jak laptop poradzi sobie w takiej sytuacji.
Piasek i pył. Czasem laptop może być używany w cięższych warunkach i ulegać dodatkowym zabrudzeniom, mając styczność z piaskiem i pyłem.
Ekstremalna temperatura od minus 25 do 60 stopni. Zobaczymy, jak przeżyje 2 godziny w zamrażarce.
Ale ThinkPady są też odporne na wiele innych warunków.
Są odporne na grzyby, wibracje na pokładzie statku.
Przetestowane pod względem wysokości na 5000 metrów i promieniowanie słoneczne. Test włączenia. Działa. Jak widzisz, nasze ThinkPady są dość odporne nie tylko na niefortunne wylanie wody na klawiaturę, czy odrobinę piasku i pyłu, ale także podczas pracy w ciężkich warunkach na budowie czy w warsztacie.
Koniecznie sprawdź naszą ofertę laptopów od Lenovo już teraz. Oferujemy gwarancję aż do 36 miesięcy i 30 dni na zwrot. Daj znać, jak Ci się podobało i widzimy się w kolejnym filmie.